Przyklej podpaskę do mopa. Już nigdy więcej nie będziesz musiał już wchodzić na drabinę. Pokażę Ci, jak wykonać ten trik. Weź podpaskę i przyłóż ją na kija do mycia podłogi. Następnie wyjmij ją z opakowania. Odklej papierki ochronne i przyklej do mopa. Teraz polej podpaskę płynem do mycia naczyń. Następnie polej podpaskę na mopie delikatnie wodą. Wtedy podpaska idealnie wchłania wcześniej użyty płyn. Tak przygotowanym narzędziem umyj swoją łazienkę. Nie będziesz potrzebował wchodzić na drabinę. Często ludzie zapominają, jak ważne jest mycie również ścian w toalecie. Podczas sprzątania możesz także polać podpaskę płynem do mycia szyb. Dzięki temu trikowi dosięgniesz każdej płytki, bez większego wysiłku. Zobacz, jak podpaska idealnie zbiera brud. Zobaczysz, że płytki będą lśnić czystością i błyszczeć jak nigdy dotąd. Ten trik jest nie tylko prosty, ale także bardzo skuteczny.